To jest fajny rajd, który bardzo mile wspominam, bo tutaj wygraliśmy swój pierwszy odcinek specjalny w klasyfikacji generalnej. To jest odcinek, który chyba częściowo na tym rajdzie jedzie. On się nazywał trochę inaczej, ale to w sumie nie jest ważne, po prostu są miłe wspomnienia. Nie jest fajnie, że Wojtek nie jedzie już tutaj, mógł być bardzo szybki. Oczywiście mamy dużo rywali tutaj w walce o zwycięstwo, ale szkoda, że no wypadł z trasy i że nie możemy z nim walczyć. Widziałem to auto, widziałem to miejsce, w którym wypadł, także mocno. Mam nadzieję, że nic mu nie będzie i że na Litwie będzie wszystko ok. Takie rzeczy się zdarzają, on naprawdę bardzo szybko jeździ na limicie. Wielu kierowców nie ma takiego podejścia do tak przecież młodego chłopaka i takie sytuacje mogą się zdarzyć. Także myślę, że nie powinniśmy z tego robić afery, a trzymać za niego po prostu kciuki. Ale my będziemy oczywiście starać się jak najbardziej skoncentrować na tym, żeby walczyć z pozostałymi. To jest cel, żeby wygrać w tym rajdzie, co nie będzie takie łatwe. To odcinki bardzo trudne technicznie. To są odcinki w większości znane dla tych, którzy jeździli w zeszłym roku, 2 lata temu. Jeden zupełnie nowy, bardzo fajny, z łącznikami szutrowymi. W zasadzie trudno się zorientować, gdzie się tam jest, bo cały czas zjeżdżamy z drogi głównej, wjeżdżamy na nią, znowu za chwilę zjeżdżamy, raz w prawo, raz w lewo. Trudno jest się w tym wszystkim połapać, ale odcinek dosyć wymagający. 15 chyba kilometrów, więc w porównaniu do Lubeni to nic. Za to Lubenię dobrze znamy. Na Lubeni może nas zaskoczyć częsta zmiana przyczepności, zwłaszcza przy tak wysokich temperaturach. Już nie mówię tylko o koncentracji, która jest wskazana na wysokim poziomie przy tak wysokich temperaturach, ale także ze względu na to, że te asfalty zmieniają przyczepność, kiedy mamy 45 stopni w słońcu, czasami nawet 50. Asfalt się mocno nagrzewa, zaczyna miejscami płynąć, a on jest tam dosyć różny, więc niektóre asfalty będą przyczepne, a niektóre bardzo śliskie. No i co? Jesteśmy dobrze przygotowani. To chyba wiemy.
Pierwszy dzień mógłby się wydawać, że łatwy, bo Lubenia to znamy, ale wierzcie mi, taka konfiguracja zakręcona z 30 kilometrami w połączeniu z upałem 38, jak przed chwilą nasz termometr w cieniu pokazał, upale jest na pewno nie lada wyzwaniem. A do tego wszystkiego no przede wszystkim drugi dzień to bardzo trudny, skomplikowany techniczny dzień. Wprawdzie 2 z 3 odcinków jechaliśmy w zeszłym roku, ale jakoś kurczę ich nie pamiętam za dobrze, więc myślę, że tutaj szczególnie drugi dzień lokalna wiedza, co po niektórych panów będzie na pewno bardzo procentowała i oni będą niesamowicie szybcy. Ja nie wiem, czy będzie padać. Myślę, że to jest takie trochę na chwilę obecną wróżenie z fusów. Aczkolwiek może być taki scenariusz, że po tych kilkudniowych upałach, potężnych, wręcz tropikalnych, przyjdzie bardzo niespodziewana, ale gigantycznie obfita burza i może wywrócić całą klasyfikację do góry nogami, szczególnie na tym rajdzie, bo asfalty są bardzo śliskie, szczególnie na mokrym.
No myślę jednak, że Lubenia to 30 km, jeszcze jak będzie taka pogoda, to na pewno spore wyzwanie. Myślę, że ten OS powinien być najtrudniejszym, przynajmniej tak mi się wydaje. Nowy OS też jest zupełnie nowym OS-em i też jest sporo zaskakujących miejsc. Zobaczymy, no rajd jadę w końcu u siebie, więc może pod względem znajomości tras jest lepiej, ale presja jest zdecydowanie większa. My na pewno jesteśmy bardzo dobrze przygotowani do tego rajdu i będziemy chcieli jechać na 100% od pierwszego S.
Bardzo, bardzo mnie się podobają. Faktycznie nowy odcinek no, wymaga dużego skupienia na pewno i dobrego opisu. Lubenia, ona chodziła we wszystkie strony, jakie tylko można było, także ona jest poskładana, gdzieś jest ułożony nowy fragment. No i wyszło nam 30 km, także ciekawie, bo ja akurat lubię długie odcinki, wolę ilościowo mniej, a wolę, żeby były dłuższe.
Nie, no będzie, myślę, naprawdę duża rywalizacja. Maciek jest chyba bardzo, bardzo dobrze przygotowany, jest u siebie. Od początku sezonu jedzie coraz szybciej. Lubenia jest przekonfigurowana, ale wszyscy ją znają wyśmienicie w każdą stronę, każdy z nas ją jeździł tyle samo razy. Jest zupełnie jeden nowy OS, faktycznie ten Zagorzyce, i myślę, że jest piekielnie ciężki i chyba na nim będzie wiele przygód wśród wielu załóg. No mam nadzieję, że nas te przygody ominą. Już jedna dzisiaj była i wystarczy, mam nadzieję. Tak więc, no cóż, zapowiada się chyba fajny rajd, bo na razie pogoda dopisuje, co prawda ma sobotę przyjść malutkie załamanie, no ale może się to jakoś tam rozbije po kościach. No i zobaczymy, na ile jesteśmy konkurencyjni do innych załóg startujących na co dzień w Mistrzostwach Polski. No mam nadzieję, że jesteśmy, no, życie zweryfikuje nasze plany. Tak, przycięliśmy taki zakręt, na pierwszym biegu dotknęliśmy ogrodzenia i rozpięło nam amortyzator z tyłu właśnie i to koło od razu stanęło. No już powolutku jechaliśmy właśnie, żeby nie narobić szkód w samochodzie, odpuściliśmy i tak. Już jest naprawione, wszystko ok.
Trasy mi się podobają, zawsze mi się podobały rzeszowskie odcinki. Lubenia jest mocno wymagająca, szczególnie dla sprzętu, bardzo dużo spadań. Myślę, że hamulce będą cierpiały i nie wiem, czy opon starczy na wszystkie odcinki. Niestety silnik nam nie domaga. No, mamy mały problem, który tak naprawdę może się okazać dużym problemem, notując czasy na odcinkach.
Naprawdę fajny rajd, trudne odcinki. Lubenia chyba wykorzystała wszystkie boczne dróżki, żeby zrobić tak długi OS, tak piękny. Więc no cóż, trzeba się tam skupić i rozłożyć siły na cały odcinek, więc no zobaczymy, jak to będzie. Dla mnie nastawienie jest takie, żeby pokazać, że proto jest szybkie. I to jest moje marzenie, do 3 razy sztuka, więc myślę, że w Rzeszowie się uda.
Lubenia ma super konfigurację, to znaczy nie da się ukryć, że osoba tworząca trasę musiała się chyba nieźle pogłowić, żeby tak długą tą Lubenię stworzyć. Będzie kawał przygody tam. Tego, żeby wytrzymało auto, żeby wytrzymał kierowca, żeby to się wszystko tam nie usmażyło. A nowy odcinek, no myślę, że zdradziecki w paru miejscach. Nie zna go chyba nikt z nas. Także tam trzeba będzie uważać. Ten pierwszy etap jest zupełnie inny od tego drugiego etapu.